Paweł Moczybród, Forsenal, dzisiaj z bramką, ale chyba najważniejsze jest to, że drużyna wygrywa i to już po raz kolejny.
Najważniejsze jest to, że się nie wykończyłem na boisku dzisiaj, ale drużyna tak, drużyna, jesteśmy w gazie. No ja mówię, my celujemy w Ligę A w tym sezonie.
No właśnie, a tego raczej mało kto się spodziewał przed startem sezonu. Jesteście rewelacją bieżących rozgrywek. Co jest sekretem?
No sekretem jest to, że bardzo często nie trzeźwi jesteśmy na boisku, a już tak poważnie mówiąc, no jesteśmy drużyną, która gramy chyba piąty sezon już w tym składzie. Mamy tak naprawdę siedemdziesiąt procent teamu ten sam i gdzieś tam się rozumiemy, potrafimy, wiemy kto co potrafi zepsuć na boisku i się zasekurować. No i doszły dwie osoby, które teraz tak naprawdę robią nam różnicy też, e, troszkę jakości wprowadzili, mam doświadczenie już w B i ligach A. E, I myślę, że to gdzieś tam owocuje. No. Ta drużyna była budowana sukcesywnie, jak Raków Częstochowa, od najniższych szczebli.
No właśnie, my o tych transferach mówiliśmy już sporo gdzieś tam w podcastach i tak dalej i chyba widać właśnie tą różnicę po poprzednim sezonie, że jednak te wzmocnienia efekt dają.
Generalnie te właśnie dwie osoby, co do nas doszły, to właśnie chyba brakowało po prostu tych dwóch osób. No przez sezon, tak mówię, zmieniało nam się zawsze dwie, trzy osoby w składzie, tak? Ten trzon mieliśmy ten sam i właśnie tak można powiedzieć, że szukaliśmy tych, że uzupełnili nam dobrze drużynę i chyba, chyba to wyszło na razie, na razie funkcjonuje.
No właśnie, na razie funkcjonuje do końca sezonu jeszcze troszeczkę. Jak widzicie resztę, resztę tych rozgrywek?
Bez porażki do końca.
A kto największym zagrożeniem dla was w kontekście mistrzostwa?
Kurczę, ciężko powiedzieć teraz. Myśleliśmy, że Rzym Siermięga, ale cieszymy się, że gdzieś tam tracą punkty. Nam troszkę szkoda ma się w meczu z nimi, no może nie byliśmy przeważający tam drużyną, ale jednak jak inaczej jakbyśmy zagrali, może było tam do wyciągnięcia, już mieli spokój. Ale to może się powtórzyć taki sam scenariusz, dlaczego nie mieliśmy mistrza w Lidze C, co sobie zepsuliśmy sami meczami z Cairo. Nie wiem, myślę, że będzie dość ciekawie na sam koniec, tak? I doda to trochę smaczków, każdy będzie zestresowany, że jednak punktów nie stracić, ale od razu mówię, niech sobie ludzie z głowy wybiją, że my przegramy jakiś mecz, bo wraca do nas Szymon Burkat i będziemy orać tą ligą.
Ostra zapowiedź, dzięki serdeczne, no i powodzenia w realizacji tego, co mówisz.
Dzięki, do zobaczenia.
Dzięki.